Nie, może nie. Ty, te, tam jakieś dzieci ty biegają. O kościoł.
Kuzio do zdrowie. <laughs>
Kurczę, chyba Finlandii z Finami.
Nie!
Co jest?
No dwa razy.
Co się stało? Nie! Ej, chłop przede mną w most nie trafił.
Ja pierdolę.
Ej, koleś stał za...
Tego nie nagrałem.
Ej, Czarek.
No jest nagrane, bo widzę metę.
Nie, nie.
Czarek, ej, wjechałeś w barierkę. Koleś, co stoi z aparatem, odskoczył, kurwa.
O Boże.
O Jezu.
Jezu.
To będzie kompromitacja.
O. Ale ładnie, rów, równo zaparkowałeś. No.
Perfekt.
Dobra, Citroen Junior Team nie chce, kurwa.
Ej, nie, no dobra, ja mogę.